Cześć kochani, z tej strony Agadim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaprezentuję Wam moją top 5 drogeryjnych tanich produktów do ust. Bardzo często jak dodaję zdjęcie na Instagramie, to pytacie mnie, co mam na ustach, więc temat wydaje mi się bardzo interesujący, więc żeby nie przedłużać, przechodzimy do tych wszystkich tanich perełek. I pierwszą perełką i chyba najlepszą matową, tanią pomadką, jaką znam, jest Lippy Lips marki Lovely. Zakochałam się w tym produkcie od pierwszego użycia. Mój ulubiony odcień to numer 2, mam go teraz na ustach. On jest taki piękny, neutralny, nie za chłodny, nie za ciepły, bardzo ładnie wygląda na wielu urodach, więc w szczególności polecam Wam właśnie wypróbować ten kolor. Naprawdę nie będziecie żałować. Jest to świetna jakość w ekstremalnie niskiej cenie. Dalej mój kolejny hit w temacie matowych, drogeryjnych pomadek to Golden Rose Matte Lip Ink. Tutaj moje dwa najukochańsze nudziaki, numer 01 i 02. Bardzo często łączę je ze sobą, żeby uzyskać odcień pośredni, ale jedynka jest cieplejsza, dwójka jest chłodniejsza, więc każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Również bardzo dobra jakość, świetne wykończenie, bardzo komfortowa formuła na ustach. Długo się utrzymują, pięknie się zjadają, nie robią skorupy, której ja nie lubię, a bardzo wiele tanich, nawet droższych pomadek potrafi robić skorupę na ustach, dawać taki nienaturalny, pozmarszczony efekt na ustach, którego ja nienawidzę. Te pomadki też na dłuższą metę noszone nie przesuszają ust, więc jeżeli macie z tym problem, a lubicie matowe pomadki, to zarówno Lovely Lippy Lips, jak Golden Rose Matte Lip Ink w tym temacie są świetne. Ostatnio wspominałam w filmie, że jestem team błyszczyk, ale nadeszła tutaj taka jesienna pogoda, jesienna aura i totalnie mi się odmieniło, przez co zaczęłam znów wracać do matowych pomadek i kolejną świetną jesienną propozycją, bardzo tanią, którą dorwiecie w Rossmannie, jest mój wieloletni ulubieniec, czyli Matte Magic firmy Eveline. I tutaj mam konkretnie odcień numer 1 Nude Rose, który jest ciemniejszym różem, ale w takiej chłodnej, zbrudzonej tonacji. Bardzo piękny odcień, dodaje takiego akcentu właśnie w jesiennych makijażach, więc jeżeli szukacie fajnej pomadki na jesień, zimę, to to też polecam wypróbować. Bardzo lubię od lat już tę formulację, również uważam, że jest to jedna z najbardziej komfortowych matowych pomadek, jaka jest aktualnie dostępna na rynku. Trochę lżejsza pomadka, bardziej kremowa formulacja, ale nadal super długa trwałość.
To pomadka w kredce marki Golden Rose, która również jest moim wieloletnim ulubieńcem i tutaj bardzo często też do niej chętnie wracam. Mam tutaj odcień 22, pomadka nazywa się dokładnie Matte Lipstick Crayon i mogę się założyć, że już ją doskonale znacie, a jeżeli jej jeszcze nie znacie, to jest to jedna z tych pomadek, którą naprawdę warto mieć w swojej kosmetyczce. Dodatkowo ona jest w formie kredki, więc tutaj wielki plus, bo nie trzeba używać konturówki, żeby ładnie sobie wyrysować usta, chociaż przy tych matowych, płynnych pomadkach również te aplikatory są na tyle precyzyjne, że nie ma z tym problemu. Ja ostatnio bardzo rzadko używam konturówki przy matowych pomadkach i tutaj ta opcja również nawet bez lusterka jest ułatwiaczem w przypadku malowania się na szybko, więc tutaj Matte Lipstick Crayon również trafia do mojej top piątki matowych, nie tylko matowych pomadek, bo zaraz będzie błyszczyk i teraz do niego przejdziemy. I ostatnio wspominałam, że jestem team błyszczyk. Oczywiście nadal będę używać błyszczyków, ale zdecydowanie w taką jesienną aurę chętniej używa mi się takich matowych, konkretniejszych, trwalszych konsystencji. Nie wiem, dlaczego tak jest. Chyba latem wolimy po prostu lżejszy makijaż, bardziej błyszczące formulacje, natomiast jesienią razem z klimatem idziemy w takie cięższe rzeczy. Jeżeli oglądacie mnie już od dawna, to wiecie, że moim ulubionym błyszczykiem jest Fenty Beauty Gloss Bomb. Niestety on jest drogi i ostatnio drogeryjne marki bardzo dobrze radzą sobie w tworzeniu błyszczyków, które są łudząco podobne do Fenty Beauty Gloss Bomb. I tutaj mam idealny zamiennik mojego ulubionego odcienia Fussy, który ostatnio udało mi się dorwać w Eveline i jest to naprawdę tak podobny na ustach błyszczyk, tak podobnie zachowująca się formulacja, że wydaje mi się, że nie ma sensu przepłacać za Fenty Beauty, chociaż ja i tak będę go używać, bo jest to jeden z tych produktów, które ja regularnie zużywam i dokupuję nowe opakowania. Ale ostatnio częściej chyba nawet od Fenty używam tego Diamond Glow. Dlaczego? Dlatego, że Fenty Beauty ma niefajne opakowanie i tutaj w błyszczyku za tyle kasy nie fajnie, jak to opakowanie się brudzi, ponieważ tutaj po otworzeniu tego wieczka bardzo dużo produktu zostaje na tej zakrętce, na tym takim ślimaku i potem wszystko jest uwalone z błyszczyka. Natomiast tutaj w błyszczykach Eveline to są dokładnie te same opakowania co zwykle i tutaj nie ma żadnego problemu z wylewaniem się produktu, więc to jest ogromny plus dla Eveline nad Fenty Beauty. No i cena. Cena tutaj robi największą robotę, więc jeżeli szukacie zamiennika, to ten błyszczyk, cała paleta kolorystyczna Diamond Glow jest warta zakupu i jest to mój aktualnie ulubiony drogeryjny błyszczyk. I to tyle w temacie mojej top piątki drogeryjnych produktów do ust. Dajcie mi koniecznie znać, Jaki jest Wasz ulubiony produkt do ust, którego najczęściej używacie? Jestem bardzo ciekawa i mam nadzieję, że wychwycicie tutaj jakąś perełkę dla siebie, z której będziecie po prostu zadowolone. Więc bardzo dziękuję <laughs> za oglądanie, że byliście znów ze mną. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, trzymajcie się, pa pa.